Jesteśmy na planie programu Lepsza Polska. Dzisiaj ostatni odcinek sezonu, za chwilę wakacje. Słyszałam, że oglądalność też była całkiem dobra i będzie następny sezon.
Takie są plany. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Mówię jesteśmy, dlatego że Lepsza Polska to jest praca zespołowa. Zespół wspaniałych osób przygotowujących. Nieduży, ale jednak mocny. Dwie Doroty. <laughs> Ja jestem trzecia tutaj. I Kasia, także i Ewa, która jest teraz na urlopie, więc to są dziewczyny, z którymi przygotowuję program. Jesteśmy bardzo zadowolone z wyników oglądalności. Wróżono nam, że widzów nie będzie, ponieważ jest za spokojnie, zbyt jednak nie telewizyjnie, ale nie, były emocje oczywiście. I ten program niesie za sobą ogromne emocje, ponieważ rozstrzygamy w ważnych sprawach i te ważne sprawy niosą za sobą nie wiadomo, prawda, ponieważ są osoby z różnych stron w studiu, więc nie wiadomo tak naprawdę, jak dyskusja się skończy, ale staram się tych emocji nie podsycać.
Ktoś panią zaskoczył w tym studiu? Swoją opinią, zachowaniem może?
Było tak kilka razy. Rzeczywiście czasami jest tak, że wydaje nam się, że znamy poglądy pewnych osób, robimy naprawdę dogłębny research, ale przecież niektórzy mają też, no wszyscy chyba mamy też prawo do zmiany poglądów, zmiany sposobu mówienia. Pojawiają się nowe fakty, nowe informacje, które wpływają na postrzeganie przez nas rzeczywistości. Więc tak się też zdarzało, że przychodziła osoba, która 10 minut temu mówiła coś zupełnie innego, a siadając tutaj jednak stwierdziła, że zmienia zdanie. Ale to jest w porządku, no bo tak wygląda świat. Nie mówię tutaj o politykach, bo oczywiście tego nie lubimy. Jednak pewna stałość by się przydała, jeśli chodzi o poglądy. Natomiast jeśli chodzi o ekspertów, no to wiadomo, że tutaj ta wiedza jest, napływa, zmienia się, więc jesteśmy bardzo otwarci również na zmianę zdań. Jestem na to przygotowana.
Pani zdaniem politycy, udzielając takich wywiadów telewizyjnych, mają w ogóle coś do powiedzenia takiego merytorycznego, czy po prostu pajacują, grając na swoją bramkę?
Są bardzo różni politycy, nie można wrzucać wszystkich do jednego worka. Jestem w ogóle przeciwniczką uogólnień, jeśli chodzi o każdą grupę zawodową. Mówiłam to też wiele razy w programie, że nie można uogólniać i mówić źle czy dobrze o całej grupie, czy lekarzy, czy polityków. Są bardzo różni politycy i niektórzy mają sporo do powiedzenia, inni mniej. Nasza rola jest taka, żeby rozliczać ich przede wszystkim z obietnic, bo po to ich wybieramy, żeby później jednak dopilnowywać tego, co robią. A jest wiele bardzo, bardzo ważnych kwestii, które dzisiaj wymagają pilnego rozwiązania i jednak konkretów, których się domagamy, a nie opowiadania o tym, co oni myślą. No można opowiadać, być ekspertem, oczekiwać czegoś, ale nie w momencie, kiedy wchodzi się już w rolę polityka, prawda? Tutaj potrzebne są konkrety działania i tego chcemy.
Ja teraz zapytam o telewizyjną kuchnię. O ten czerwony notesik. To jest jakiś pani taki amulet może?
Czerwony notesik kupiła mi koleżanka Dorota, właśnie jedna z moich koleżanek redakcyjnych, bardzo mi się spodobał, jest prezent i z sentymentem noszę ten notes, właśnie przynoszę go do pracy, także to jest kwestia raczej osobista.
Myślałam, że taki bardzo ładny, tak, bardzo ładny. Myślałam, że taki wyróżnik, bo wielu dziennikarzy ma jakiś, stara się mieć jakiś wyróżnik. Nie wiem, Konrad Piasecki ma swój ołóweczek na przykład.
Wiedziałam nawet, że aż tak. Nie, to tutaj nie przykładam takiej wagi do tego, żeby się wyróżniać. Albo może zacznę o tym myśleć. O. Coś przygotuję na nowy sezon.
O właśnie, może tak.
Notesu, który, jak rozumiem, może zostać.
Zdecydowanie tak, jest bardzo widoczny. To zapytam teraz o to, co pani wyjmowano tuż po zakończeniu programu z ucha, czyli tak zwane ucho. Czy zdarzają się jakieś takie właśnie wpadki? Nie wiem, czy pani oglądała Bridget Jones, tam Bridget trzecią część. W trzeciej części Bridget była uchem. Koniecznie. Koniecznie. I no i Bridget zdarzyła się wpadka, bo Bridget po prostu zaczęła szeptać dziennikarce, która przeprowadzała wywiad w bardzo ważnej sprawie, no niezbyt przyzwoite słówka.
Nie zdarzyło mi się to do tej pory, ale zespół jest kreatywny bardzo, więc <laughs>
Wszystko się może zdarzyć.
wszystko się może zdarzyć. Natomiast no, jeśli chodzi o ucho, no to jest niezwykle ważne z kilku powodów, dlatego że w studiu jest atmosfera jest taka, że ja słucham i staram się jednak słuchać gości <laughs> i odpowiadać, czy też reagować na to, co mówią, więc siłą rzeczy też nie pilnuję takich spraw jak czas. O, dzisiaj na przykład nie wziąłem zegarka. I to jest problem w pewnym momencie, bo tak, tutaj nie ma zegara, gdzieś tam jest może ukryty, gdzieś jest, no ale go tutaj, widzi pani, nie widać go. To jest kwestia pilnowania czasu, pilnowania dyscypliny. To jest kwestia tego, że wydawca, czyli jest osobą, to jest osoba, która najczęściej jest dużo mądrzejsza niż prowadząca, czyli ja, ma dużo większą wiedzę, szerszą i ma spokój niebycia w studiu. I za to cenię wydawców, moich wydawców i zespół. Dlatego, że po pierwsze w momencie, kiedy odpływam na jakieś wody, gdzie nie powinnam.
Odpływa pani czasem.
I tak oczywiście za dużo mówię.
Dzisiaj też mi się to kilka razy zdarzyło, ale oczywiście, bo to nie jest tak, że to prowadzący jest gwiazdą i nie powinien być, jednak zapraszamy gości po to, żeby od nich się czegoś ważnego dowiedzieć. Słyszę śmiech po tym, co powiedziałem, że prowadząca nie jest gwiazdą.
Tak, no tak przyjmijmy, tym niemniej inaczej myślą. A jak pani myśli, co oni myślą?
Popytam potem.
Okej, dobrze, to tak między nami. No bo generalnie w mediach jest coraz więcej kobiet, coraz więcej kobiet wychodzących na front tak zwany walki z różnymi siłami zła. Myśli pani, że to dobrze, że nareszcie hura, tak się dzieje właśnie?
To się dzieje od lat też i to jest tak, że jest bardzo dużo kobiet, które są bardzo pracowite i którym zależy, które się rozwijają. I wydaje mi się, że oczywiście ja też zmieniłam zdanie w kwestii na przykład parytetów. Kiedyś wydawało mi się, że parytety to nie jest dobry pomysł, a dzisiaj o tym myślę trochę inaczej jednak, bo wydaje mi się, że kobiety, jak patrzę na to z bliska, nie są doceniane. To znaczy one się starają dużo bardziej, są wykształcone często bardziej. Wiemy, to wynika z badań również, że wciąż zarabiają mniej niż mężczyźni. I wydaje mi się, że, no nie wiem, jeśli nie parytety, to porozmawiajmy o tym, może to będzie kolejny odcinek naszego programu, to w jaki sposób wyrównać, bo jest to oczywiście duża dysproporcja, jeśli chodzi o czas, który kobiety poświęcają również na dom i tak dalej, prawda? Więc ta nierówność istnieje, ona jest bardzo trudna ta przepaść do zasypania i nie udawajmy, że tego nie ma. Ale z drugiej strony to nie jest tak, że trzeba na siłę, prawda, też forsować, to jest to na minus, prawda? Że kobieta, no to, że kobieta, to jeszcze nie znaczy, że coś musi, prawda? Sama kobiecość, sama płeć nie może decydować o miejscu, w którym się jest. Więc to trzeba wyważyć, to trzeba przedyskutować i myślę, że o tym będziemy rozmawiać też.
A jak pani patrzy na konkurencję swoją telewizyjną, to kto jest takim najfajniejszym, najjaśniejszym przykładem kogoś, z kim chciałaby pani ewentualnie popracować sobie na przykład?
Ja nie wiem, czy mamy konkurencję?
No ja uważam, że jest trochę fajnych dziennikarek, mnóstwo jest. No, te najbardziej znane, myślę, to Danuta Holecka, Monika Olejnik.
Jest mnóstwo bardzo znanych dziennikarek, dziennikarzy. Mają swoje miejsce i to dobrze, bardzo dobrze. Ja w ogóle jestem zwolenniczką różnorodności różnych mediów i możliwości dostępu do różnych mediów. Wydaje mi się, że Czasy, w których żyjemy, moment, w którym jesteśmy, jest wspaniały pod tym względem właśnie, że mamy dostęp do różnych kanałów, różnych telewizji, różnych wrażliwości, różnych poglądów i tak dalej, i tak dalej. Więc żyjemy w szczęśliwych czasach, absolutnie, jeśli chodzi o nadawców, o liczbę kanałów informacyjnych. Ja zaczynałam w momencie, kiedy tych kanałów prawie nie było, prawda? Dopiero ruszały pierwsze kanały. Kolejny, nasz był trzeci dopiero. Więc oczywiście oglądam, patrzę, wyciągam te lepsze rzeczy, które robi konkurencja. No oczywiście staram się uczyć. Widzę też słabość konkurencji w wielu miejscach, ja nie będę podpowiadała gdzie. Więc myślę, że tak to wygląda, że wzajemnie się też czerpiemy, uczymy i tak dalej. Więc, a jeśli chodzi do jakiego pytania?
Chodzi o Danutę Holecką i Monikę Olejnik. Czy coś mogłaby pani na przykład z ich stylu sobie zaimplementować? O.
Ja staram się nie naśladować jednak, staram się, bo to też jest pewnie, będzie to odczytane, że się chwalę, nikogo nie naśladować. Jestem sobą. Nazwiska, które pani wymieniła, no to chciałam jeszcze dodać, że życzę dużo, dużo zdrowia Monice Olejnik, także i mam nadzieję, że wszystko się, oczywiście musi się skończyć dobrze.
To jest bardzo ładne, bo tak myślę, że między taka branżowa solidarność też jest fajna i ważna.
Solidarność w ogóle. Solidarność w ogóle, jeśli chodzi o kobiety, solidarność, jeśli chodzi o każdy zawód. Tak, bo bez sensu po prostu kłócić się i tylko widzieć złe rzeczy w konkurencji. Nie, to na pewno to nie jest nasz styl.
Kończymy sezon Lepszej Polski. Czas na wakacje zasłużone. Jutro koniec roku szkolnego. Córka... Ciekawa jestem, czy pani jest taką mamą, która będzie chwaliła świadectwo z czerwonym paskiem, czy powie ojej, ojej, nie, nie ma świadectwa z czerwonym paskiem, jestem zawiedziona.
Nie przywiązuję wagi do tego, czy jest, czy nie ma. Wspominam swoje dzieciństwo i mój czerwony pasek i on w ogóle nie ma żadnego, nie miał dla mnie żadnego znaczenia i tylko się namęczyłam z tym czerwonym paskiem, więc naprawdę wszystkie dzieci, które nie mają, gratuluję tym, które mają, bo to jest wielki wyczyn, ale tym, które nie mają, w ogóle uspokajam i wydaje mi się, że to nie ma żadnego znaczenia, mówię to z własnej perspektywy. Więcej z tym męczarni i takiego bardziej ambicjonalnego podejścia niż jak ktoś chce, to oczywiście ma, nie wymagam tego na pewno. I nie powiem jak jest, ani się nie chwalę, ani się nie będę o tym w ogóle mówiła, bo to dzieci zawsze mnie uczulają, żebym nie mówiła o nich w mediach. I ja rozumiem, szanuję prywatność dzieci.
Też, to jest istotne.
Bardzo, ale rozumiem, że będzie jakiś prawdopodobnie rodzinny odpoczynek, gdyż wszyscy zasłużyli na fajne wakacje.
Na pewno będzie nagroda dla mojej córki Marysi za to, że za bardzo dobre wyniki w nauce i koniec roku, i udany koniec roku. I oczywiście będą wspólne chwile, natomiast też wakacje to będzie czas również na sprawy zawodowe, na kilka spraw zawodowych. Będzie i tak, i tak.
Jakiś czas temu znalazła pani czas, żeby udać się do Hajnówki. To jest miejsce bardzo bliskie pani sercu, ponieważ stamtąd pochodzi pani mąż, który, jak mówiła pani w programie, nie jest Polakiem i nie jest też katolikiem. Jak się wam udaje przeżyć zgodnie tyle lat, skoro na wywiadach mówiła pani, że 4 razy do roku się chcecie rozwieść?
<laughs> Tak to było oczywiście w cudzysłowie. Tak, ale to nie jest tak, że zgodnie, bo też nie chcę, żeby jakiejś pudrowanej rzeczywistości państwu tutaj pokazywać. No, to nie jest tak, że można przeżyć 30 lat tylko w zgodzie i miłości. I jest to normalne partnerstwo, normalny związek. Mój mąż jest Polakiem, czuje się Polakiem, ale jego narodowość jest białoruska. Oczywiście i to też ma dla niego znaczenie i o tym to podkreślał. W momencie, kiedy się poznawaliśmy, ja o tym wiedziałam i też wiedziałam o różnicach. Z tych różnic zawsze próbuję zrobić coś, co nas łączy. Różnice przekuć w sukces. I w momencie, kiedy ta różnica przekuwa się w sukces, kiedy próbuje się zrozumieć i szanować. Myślę, że słowo szacunek jest kluczem i w małżeństwie, i w takim właśnie współżyciu, jeśli chodzi o różnice. Szacunek do różnych poglądów, szacunek do osób, które są inne.
Rozśmiesza panią?
To mój mąż tak codziennie mnie rozśmiesza. <laughs> Na przykład dzwoni w momencie, kiedy jestem na wizji i prowadzę program. Zawsze dzwoni, dlatego nie noszę telefonu do studia. 19:15, 19:10, telefon od męża, czy kupiłam na przykład mleko, wracając do domu już. Czyli to nie znaczy, że nie ogląda moich programów. Po prostu się już tak, to jest taka rutyna, że o tym zapomina, ale zawsze mnie to śmieszy.
To zabawne. Chciałam powrócić do tej Hajnówki, bo to też chyba takie wyjątkowe miejsce i dla pani. Słyszałam, że spędziła pani tam więcej czasu niż ten ostatni weekend.
Tak, oczywiście przyjeżdżałam do Hajnówki z mężem, z dzieckiem, spacerowałam po Puszczy Białowieskiej. To było zupełnie inne miejsce kiedyś rzeczywiście. Ale wspaniałe, tak samo wspaniałe jak jeśli chodzi o walory przyrodnicze, także wspaniałe miejsce, ludzie gościnni bardzo. Doświadczyłam samych dobrych rzeczy, dlatego że mój syn urodził się w Hajnówce, więc i przez chwilę tam mieszkaliśmy, więc same dobre, dobre rzeczy wiążą się z tym miejscem. Wspaniałe, dlatego że to były początki naszego małżeństwa, dziecko, nowe życie, nowe oczekiwania, wspaniała przyroda, świeże powietrze. Nigdy tego nie zapomnę, zawsze myślę o tym też z pokorą, dlatego że patrzę na to, co dzisiaj, na to, jak inne są te czasy, jak trudno byłoby mi dzisiaj spokojnie, prawda, tam żyć, także z pokorą i z takim wsparciem też zawsze w momencie, kiedy rozmawiam z osobami, z rodziną mieszkającą tam, to jednak zawsze z pytaniem, czy czegoś nie potrzeba, jakiegoś wsparcia. Tak.
Właśnie jak oni sobie dają tam radę teraz? Trochę jest teraz trudno po prostu tam żyć tak zwyczajnie.
Myślę, że dają sobie radę świetnie. Też jeśli chodzi o pomoc, bo często rozmawiamy o pomocy czy dla uchodźców, czy dla osób potrzebujących w tamtym terenie, no to jeśli chodzi o lokalną społeczność, to muszę powiedzieć, że zachowują się wzorcowo. To znaczy i pomagają, i zatrudniają cudzoziemców, jeśli trzeba. Także tego dowiadujemy się, dowiedzieliśmy się podczas pobytu ostatnio. Także to są ludzie współczujący, to są ludzie otwarci, gościnni. Tylko tak jak wszyscy, no po prostu nie chcieliby, żeby przedostawali się przez granicę przestępcy. I tak jak my wszyscy. Bardzo ciężko rozróżnić i rozdzielić te dwie kwestie i na tym powinniśmy się skupić jako państwo też, żeby te sprawy były jasne, prawda, żeby tego problemu nie było.
Mówi się, że Podlasie to jest taka magiczna kraina pełna serdecznych ludzi, dobrego jedzenia oraz szeptuch. Czy spotkała pani kiedyś szeptuchę?
Nie chciałabym i myślę, że akurat to jest to, o czym nigdy nie byłam zainteresowana.
Czyli rozumiem, że tutaj...
Konkretnie stąpam, jestem człowiekiem konkretu raczej niż magii i różnych wizji.
Okej, dobrze, przyjmuję to tłumaczenie. Mam jeszcze takie pytanie, może trochę nietypowe, ale wiem, że w pani karierze zdarzały się nie tylko prace z zakresu dziennikarstwa, występowała pani też w wielu serialach. Czy to było jakieś spełnienie marzeń, czy po prostu miła przygoda, jak pani to dzisiaj traktuje? Bo to naprawdę tam kilka seriali takich wręcz legendarnych, takich jak Świat według Kiepskich, niesamowity.
Nie no, są te legendy, nawet czytałam ostatnio, że podobno marzyłam o tym, żeby zostać aktorką i nawet byłam przesłuchiwana.
Jaka jest prawda?
Nie marzyłam o tym, dlatego że miałam świadomość tego, że się jednak nie nadaję do tego zawodu. I <laughs> z wielu względów jestem chyba zbyt szczera i o, to źle powiedziałam.
Dlaczego?
Boże, jak to wyjdzie? Nie, to nie o to chodzi, że tylko po prostu nie potrafiłabym zagrać kogoś innego. Po prostu wydaje mi się, że nie mam tych umiejętności, które są potrzebne do gry aktorskiej. I oczywiście o to mi chodziło. Nie chodzi o to, że aktorzy, już nie będę brnęła, dobrze. Nie mam tych umiejętności i nigdy o tym nie marzyłam. Oczywiście były takie sytuacje, że spotykałam się z aktorami, znam ten świat, jeśli chodzi o aktorów. Wychowałam się w domu, w którym aktorzy byli częścią domu, w którym się wychowałam, więc naturalną koleją rzeczy patrzyłam na nich z podziwem i to byli wielkie nazwiska. Więc patrzyłam na aktorów z podziwem, patrzyłam, jak mówią, patrzyłam, jak się rusza i byłam zafascynowana. Ale nigdy nie chciałam być aktorką, bo wiedziałam, że to nie jest moje marzenie. Chciałam być historykiem, dużo mniej, bardziej prozaiczne miałam marzenia. Chciałam być historykiem, chciałam być dziennikarką, te marzenia się spełniły, zresztą pisałam już jako dziecko i felietony, i reportaże, więc to wszystko się dobrze układało. Nie szukałam jakiejś innej drogi. Ale wracając do pytania o te seriale, skąd to się wzięło? Po prostu było to tak, że prowadziłam serwisy informacyjne w Polsacie, a Polsat też zamawiał filmy i też pokazywał te filmy i w tych filmach chciano, producenci chcieli, żeby pojawiały się osoby, które są dziennikarzami i grają siebie, bo to było granie siebie, więc ja nie grałam ról żadnych, byłam sobą. O. Do tego się chyba nadaje troszkę. <laughs>
Jest pani sobą i myślę, że ludzie, którzy uważają, że nadałaby się pani na prezydenta, też tak uważają. Wiem, że pani nie lubi tego tematu, ale zapytam, dlaczego nie chce pani zostać prezydentem?
Nie lubię tego tematu, to jest sztuczny temat, w związku z tym nie będę go podejmowała. Wszystko na ten temat już zostało powiedziane. Jestem dziennikarką, to było moje marzenie i takie są moje plany dziennikarskie. I resztę odsyłam wszystkich zainteresowanych do oświadczeń, które były w tej sprawie. Nie chcę o tym rozmawiać. Lepsza Polska, ja wiem, tytuł jest bardzo dobry, wymyśliłyśmy go z koleżankami. Może dlatego ten tytuł przywołuje takie skojarzenia.
I nie było kobiety prezydentki jeszcze.
No życzę. Mam nadzieję, że jeśli pojawi się kandydatka, to będę na nią głosowała.
Nigdy, nigdy, przenigdy pani nie pójdzie w politykę?
To co powiedziałam, były takie różne doniesienia, ale nie chcę ich komentować, bo już je skomentowałam. Oświadczenia są takie, jakie są, nie ma takich planów.
Nigdy. Dobrze, to bierzemy to za dobrą monetę. Myślę, że nie ma pani racji, ale
Jeśli chodzi o kobiety, na pewno będzie kiedyś kobieta i będę na nią głosowała. Jeśli będzie dobrą kandydatką, bo to też wracamy do tematu, prawda, wcześniej. Czy jeśli kobieta będzie dobrą kandydatką, oczywiście, jak najbardziej ma mój głos i zespołu także. Dobrą kandydatką.
jest w ogóle jakiś kandydat na prezydenta 2025?
Pania jeszcze nie ruszyła, takie mam wrażenie. Chętnie o tym porozmawiam, bo to jest ciekawy temat i oczywiście możemy do niego wrócić w momencie, kiedy ruszy kampania, bo to na pewno ciekawy temat, też pewnie tutaj będziemy poruszać go w programie. Na pewno jest to ważny, ważny temat.
Pewnie tak. To jeszcze ostatnie pytanie. Ostatnie, naprawdę ostatnie pytanie. Jak to się stało, że dziewczyna z Limanowej trafiła do Warszawy i pomyślała sobie, podbiję to miasto, Polskę, kraj?
Nie z Limanowej, tylko spod Limanowej. Muszę prostować, ponieważ moi sąsiedzi się bardzo denerwują. Urodziłam się w Limanowej, stąd jest... No był tam szpital, więc to jest <laughs> prosta sprawa. Wyjechałam do Warszawy bardzo wcześnie, ponieważ to były sprawy rodzinne i tutaj trafiłam z rodziną do Warszawy i tak to się po prostu potoczyło i nie miałam planu podbicia Warszawy. Takich planów nie było. Dziecko nie ma raczej takich planów, a byłam normalnym dzieckiem, w miarę normalnym, więc tak to się potoczyło. Miałam swoje marzenia, one dotyczyły dziennikarstwa, tego, co robię teraz. Jest to moja pasja, nie ukrywam, zawsze, zawsze była. I tyle. I nie ma tu niczego wielkiego w tej sprawie.
Rozumiem. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Wymęczyliśmy panią troszeczkę po programie, ale
W czasie programu, bo była gorąca dyskusja, długa i też przygotowania nas też trochę pochłonęły, bo przygotowania, samo stworzenie tego studia to też jest ciężka praca.
cudowna historia i trzeba złożyć hołd wszystkim, którzy są poza kamerą zupełnie.
Też Marcinowi Zdanowiczowi, który zrobił tę scenografię, bo to jest najlepsza, ja powiem tak, najlepsza scenografia w Polsce, już nie pierwsza do moich programów. I Marcin wygrał konkurs na tę scenografię, więc wybór był taki, że był godny, ponieważ było kilka projektów, ale Marcin jak zwykle, on wygrywa wszystkie konkursy. Też, także super.
Bardzo dziękujemy. Dorota Gawryluk naprawdę daje czadu nawet o późnej godzinie przez cały dzień, po całym dniu pracy.
Tak, ale pytania były bardzo, bardzo wymagające i trudne, także tak, wiem coś o tym. Dziękuję bardzo. Nie, dziękuję.